To weź se zobacz, ile mamy <laughs> subów.
Okej, zobaczmy. Pewnie z 2000 masz zaraz. 3000, 10. 2000, no prawie 3000 zgadłem łatwo. Jeszcze do kupienia jakiś fajny tutaj bundle? Klasyk. O, to jest fire w sumie. Czy mi się chce to kupować? Trochę drogie. Trochę drogie. Muszę to mieć. I don't care, bro, kupuję to. Nie, to jest dobre akurat.
Masz jeszcze nagrywanie tam.
Dobra, i chłopie, pana to, co udało mi się dzisiaj zrobić.
Ej, gdzie ty?
Patrz, co udało mi się dzisiaj zrobić.
Dotknąłeś trawę, brawo!
Tak! <laughs> Idziemy! Chodź. Heheheha. Czy ja mam skin nooba, czy mi się tylko tak wydaje? Ja...
Bro, co ty masz za skina?
O!
Zawsze latar.
O!
Search, search, search. Search alert.
Czy tu jestem bezpieczny?
Tak, w domku jesteś, nawet nie musi być w środku domku, może być nawet na balkonie.
Nie wierzę ci, ale tu się schować?
Patrz, no patrz, no patrz, widzisz mnie?
No. A to zabije na hita, czy to zadaje HP?
A nie, nieważne, jednak jestem.
O! Drzewo.
Czemu nie da się tego przejść?
O, już zaczyna się. Prawie wpadłem w pułapkę.
O. No na iStocku uważaj na pułapki, bo jak wejdziesz w pułapkę, to jest game over.
Wiem.
Że raz mi się... Poczekaj, bo muszę wyłączyć klimatyzację.
Daj mi teraz Lokina zrobić, słuchaj, bo ja nie chcę zginąć jak taki dupek taki za trzecim razem, kiedy to robię.
Zaraz się przeziębię, czekaj. Czekaj, bo ja się zaraz przeziębię.
Siema.
Czekaj, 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 bo chcę to zlutować se. Czekaj.
Mam dopiero pierwszego kwiatka.
Dobra, możemy iść, gotowe? Też mamy pierwszego.
O, co się z moim awatarem tam, to czemu miałem takiego skina dziwnego?
Tun, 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 tun. No się mówię, że masz innego.
Dobra.
To nie jest noob, to nie jest noob, ale... Ten, a to nie jest na pewno chyba ten twój typ, no wiesz.
Dobra. Są po bokach.
Chyba, że no,
Lewo, znaczy, sorry.
lewo. To jest łatwo.
Nie, jestem cooked.
Prawo, prawo, prawo od razu, prawo od razu, od razu prawo. I potem znowu, i później prosto, i później prosto chyba. Nie, nie wiem, też jestem cooked.
Zjadł mnie, za późno. O Boże, to jest trudne teraz. Ja za pierwszy raz to przyszedłem, ale teraz zginąłem. <laughs> Czy krucyfiks działa na te stwory?
Nie wiem, nie byłem tu z krucyfiksem.
Bo tu można przecież przez hotela wejść, tylko po prostu pod koniec tam masz, nie? Na 90.
Wiem, nie, ja miałem krucyfiks, dlatego że ja przecież ten, że ja tu miałem dużo kasy, a w minach cię tepa u Jeffa. W minach u Jeffa cię tepa od razu. Żeby auto to jest mega duży skip. W sumie jest mega słabe.
O, mam kwiatek lotusa. On przyspiesza, jak jesteśmy dalej, co nie?
Nie, nie! Sner! Pomóż! Sner!
Fuck.
Gdzie on jest?
Dosłownie przy tobie. Będę się na niego patrzył.
Patrzysz się na niego? Hello?
Chodź.
Hello? Hello?
Chodź. Aj, bo czekaj Lotusa, to patrz na niego. Już 4 mam. Ile ty masz?
Też cztery, no. No jest tam dziad. On zniknie, patrz, widzisz, zniknął od razu, nie wiem, czy widziałeś. Tun, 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 tun.
Lokin, chłopie, Lokin, nie zdechnijmy znów, tak?
Tururururururu, tu. Już chciałem powiedzieć, że ja nie mam, uwaga, no.
Uważaj na przed tobą są...
Chciałem powiedzieć, że nie mam latarki, nie, ale...
Lewo.
Nie, nie, lewo, a lewo. Nie, nie lewo. Prawo. Man, don't troll. Don't troll like that. Dun, dun. Tururururu. Dun, dun.
Bardziej stresujący jest ten chase od Seeka, Loki.
Turururu. To jest ice talk.
Od Seeka mówię, że jest bardziej stresujący to.
Aha, aha, że ice talk jest bardziej stresujący od sticka.
Tak. No wiesz, bo słabo widać.
Mówię, na spokojnie, bo akurat snerów nie ma. Snery są tylko na podłodze w tym runie. One są zawsze na podłodze.
Który?
Że na trawie nigdy ich nie ma.
Na pewno.
To już też obczaiłem. Tak, obczaiłem to. Czyli teraz będą, bo to jest podłoga i drzwi. A akurat nie było. A na trawie akurat nie ma ich w ogóle.
To dobrze.
Dobra, mamy, koniec, jest koniec, bo już jest brama, jest ten.
Ta, wiem, ta kasynka jest w ogóle... Nie wiem, czemu te kasynki są takie fire. <laughs> Nie wiem czemu.
Po prostu ja myślałem, że dosłownie ten, że ten Groundskeeper to jest ten.
Ja też myślałem, że on mnie zjadł, ja też tak myślałem, chłopie. Już myślałem, że jestem dead dosłownie.
On tak skoczył na... No bo dosłownie on tak skoczył, że go nawet nie widać nie było.
No. Że tego...
Ja miałem takie, what the hell?
Że gra...
Ja myślałem, że mnie chciał ten Groundskeeper zabić na pierwsze pierwsze.
Ja też myślałem, że on chce mnie zabić czy coś, ale nie jesteśmy na trawie, zobacz, dlatego nas nie zabija. Spójrz, że jesteśmy na ziemi, nie?
Że my biegliśmy po trawie.
Jesteśmy na ziemi. Patrz.
Ta. Metrów, dobra, zrobimy to. Bo 400 metrów trzeba mieć, bo mniej więcej na 300 mniej więcej już jest Bramble.
O!
Jest kolejny! Dobra! Jeden! Jeden!
Jeden został. Wiesz, że ten nadchodzi. Nadchodzi ten search.
Serge? Dungus Lotus. Mam! 8! Już! Tylko dojść, tylko teraz dojść! I mamy achievement. Dwa nawet achievementy.
Tam, bo on na ciebie poleciał.
Tak, ale on pod twarz naprawdę doleciał. Jest!
O, do...
Jesteśmy! Jesteśmy, to już jest save room.
Okej, co?
Ej, nie, ja nie, ej, bo mi też kwiatki zniknęły.
O.
Mam.
Co z tym się robi?
No i to może postawić po prostu, to jest revive.
No zostałem sobie tutaj.
Aha.
Tu sobie zostałem, I don't care, bro.
Brawo.
No i fire.
To nie koniec?
Że poczek możesz znaleźć ty takich w tym subroomie z tym kluczem kościstym.
Wiem.
I jak go zjesz, to zostajesz ściągnięcie, ty wiesz, dobra.
Jest, dobra, mamy. Co?
Dobra, powiedz mi, co mamy robić, mistrzu.
Bo po prostu idziemy teraz.
Nie mogę się ruszać, kiedy on świeci się z tego, co wiem, bo widziałem już, jak zginąłem pierwszy raz.
Co?
Tu jest tutaj, nie?
No dobra, idziemy na spokojnie, chodź.
Ta. A mi się odustrałem trochę od tego.
Też się raz, za pierwszym razem.
A, bo jak on się świeci, to on nas atakuje. Bo to jest pokazane teraz, że on jak świeci się.
Tak.
Dobra. A czy jak ja zginę teraz, to mnie zrewajwuje od razu?
Nie, musisz po prostu, to jest jak revive, po prostu będzie used Lotus napisane.
Świeci się chyba.
Nie kucaj, po co ty kucasz? Nie, nie, nic nie rób, nic nie rób, po prostu nic nie rób.
Nawet nie mogę się kręcić?
Nie, no po prostu może się kręcić, ale patrz. Okej. O nie, nie mamy kompasu, to jest właśnie najgorsze. Jakby co, uważaj, bo są takie latarnie na podłodze i on się może teleportować przez nie. Ja go się nie bój, on jak cię wejdzie w ciebie, to się nic nie stanie. Już to testowałem, bo już we mnie wraz wszedł.
On tu jest.
To jest. Tu? Daj, seriously wróciłem na początek.
Jestem dead chyba. On jest blisko mnie.
To się nie ruszaj. Jest, mam pierwszy ten. Ma cut you off and lose control and... <laughs> No nie, to nie jest czas na covery. I'm cut you off and lose control. Już kolejny bieg.
On tu jest obok mnie.
No to się nie ruszaj, mówię ci. Jak się nie świeci, to se rusz. To może, to ma wyrąbane w to, szczerze ci powiem.
Teraz czy on teraz może nas jeść?
Nie wiem. Go away! No tepła się tu menda do mnie. Kolejny raz TPA użył. Dobra, i teraz exita musimy znaleźć, taki problem jest. A nie wiem, gdzie jest exit, bo kompas nie mamy. Szukaj exita teraz. Hello. Hello, I hate you. Hello, man. Dun, dun, dun.
To jest chyba tu. To jest chyba tu. Nie, to nie jest tu. To jest tu. Nie, to nie jest tu, to jest to przecięcie.
Chyba jestem dead, bo jest obok mnie, a świeci się jeszcze. Jak on do mnie podejdzie, to ginę, co nie?
To jest tu? Nie, ja nie wiem, gdzie jest exit. Jakby co, exit to nie jest start, jakby od razu ci to powiem. Nie musisz, nie wracaj na start. Wróciłem na start przez przypadek.
On jest tu obok mnie.
Musimy znaleźć exit. <gasps> Taka prawda. Bro, where exit? No where this stupid exit? Ja teraz już nie szukam exitu, bo ja nie mam latarni. Mi się już latarnia kończy, mam ostatnią kreskę. Bo jak się chodziło przez cały czas z latarnią włączoną, to nie wiem. Bro, where exit?
Mam exit.
Ja bym miał kompas.
Już znalazłem, spokojnie.
O, masz. Dobra. No to GG, no to nie.
Czy ja w ogóle żadnego nie znalazłem veina, który jakby do przecięcia.
Nie, bo ja wiedziałem, gdzie są wejny po prostu. Ja już wiedziałem, jak się dochodzić do nich.
Wow! Ej, w wodzie jesteśmy! Jo, biją się. My do sewersu spadamy, do floor 2!
Ja ci mówiłem, że się do Jeffa dojdziemy.
Dobra, dobra, continue run chyba, czy save'uję? Czekaj, czekaj, czy... Bo jak w tym pokoju jest to takie duże, tam spływ, tam były te wajny, to tam stamtąd wypadamy?
Dokładnie tak.
O, ale to lore jest! Where have you been? Byłem, wiesz, no. Byłem w dupie.
Albo tego szczurka skrucyfiksować.
Chłop, pokój nowy.
Ej, no, tego nie było.
Ej, na YouTube mam nową rzecz.
Bro. Bro, ale dobra, trafiłeś mega dobry run. Ci powiem, bo jak ja robiłem ja run, to ja tego nie widziałem. Wydaje mi się, żeby sobie zostawić do rifta, a nie przetrwamy.
Lecimy. Chłopie, taka scenkę tylko dwa razy widziałem w ogóle Floor 2, nie żeby coś.
Tu jest.
To jest mój drugi raz, bo nie grałem Floor 2 po update'cie. Po kontencie już mało grałem Floor 2, prawie w ogóle chyba nie grałem.
A nie, to ja nie mogę na tego Queen Rumbla. To nie mam jak na Queen Rumbla dać statusa.
Lewo.
Szkoda, że to się nie skacze, bo ja lubię skakanie w tej grze. O nie, te bariery. Nie lubię tych barierów.
Prawo.
Nie, to tutaj widać, to na spokojnie widać.
No dobra, dobra. Ja nie wiem, przyzwyczaiłem się, tak mówię zawsze.
Tam, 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 pam, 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 tam, tam, ra, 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 tam.
Nie wiem, jak to się bardzo przyzwyczaiłem do tego. Czy będzie skakanko?
Tam. Nie, nie ma, tutaj nie ma, w tym już nie ma.
Serio nie ma skakanka? O.
Open the door! No nie wiedziałem, że to trzeba otworzyć! Ry, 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 dun, dun, dun. Tung, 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 sahur, tung, tung, tung. Bro.
Zawsze tak wcześnie był Seek?
Bro. Ja mam pytanie, a gdzie figura? Taka prawda, gdzie figura?
O. Jakie drzwi były?
64 chyba teraz.
Czy jest nowy typ pokoju, czy on był już?
Dobra. Nie, on był już. Tu chyba. See? Nothing defeats me.
Ała.
Au. A to nie będzie Biblia, dobra.
Screech.
O, to bezpiecznie.
Weź setupsy jakby co.
O, sorry. A ty już masz full tapsy?
O, Bulker!
Nie mogę wziąć. Ej, możesz wziąć czy nie?
Bulk.
Ej, możesz wziąć ten? Lockpicki?
O-o.
Ambush. Jakby to ma to z nami, bo go bardziej słychać. Bardziej go teraz. Nie wiem, czy słyszysz.
On jest za...